Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Harry Kane kontra Robert Lewandowski, Krychowiak kontra Atletico Madryt, czyli zapowiedzi wtorkowych meczów Ligi Mistrzów. Jerzy Brzęczek ogłosił powołania do kadry na mecze eliminacyjne. Kto będzie nowym trenerem Piątka? Na liście znane nazwiska. Sąd oczyścił Messiego z oskarżeń w sprawie oszustw podatkowych. Gerard Pique skrytykował działaczy F C Barcelony. Czy Liga Mistrzów jest priorytetem Manchesteru City? Guardiola odpowiada. Kosmiczny wynik w piłce nożnej kobiet. Wygrały pięćdziesiąt sześć do zera. Pod wczorajszym filmem prawie dziesięć tysięcy łapek w górę. No jak wrzucam ten film, to już pewnie jest tam te dziesięć tysięcy łapek. Jesteście niesamowici, po prostu, jak to mówią młodzi, masakracja. Nie wiem w ogóle, co zrobiliście. No bardzo wam dziękuję. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, subskrybujcie na dole. E, FootballTeam. W ogóle FootballTeam, bo dawno nie wspominałem. Wczoraj zremisowaliśmy z Koroną Kielce dwa do dwóch, a dzisiaj gramy z Vissel Kobe. No i powiedzcie mi, jak tu nie kochać tej gry? Gdzie macie indziej coś takiego, że gracie ligowy mecz najpierw z Koroną Kielce, a potem z japońskim Vissel Kobe? No macie gdzieś tak? No nie macie, no. FootballTeam, link do gierki w opisie. Ja zapraszam do klubu Ostatni Gwizdek swoją drogą. Wzmacniamy się i mam nadzieję, że w tym sezonie będziemy awansować. Z linku w opisie dwieście punktów energii na start, dlatego jeżeli się rejestrujesz, no to tylko z mojego linku. Chyba że nie chcesz, możesz z czyjegoś innego. No i życzę miłego oglądania. Na początku materiału chciałbym zadać wam pytanie otwarte na jeden z tematów, który pojawi się w dzisiejszym materiale. Kto powinien zostać nowym trenerem drużyny A C Milanu? Postarajcie się uzasadnić swoją odpowiedź, a najlepsze komentarze może pokażę w kolejnym odcinku. Po ligowych zmaganiach przychodzą do nas europejskie puchary, a dokładnie ich druga kolejka. Pierwsza narobiła nam niesamowitych apetytów, w związku z tym zobaczmy, jakie mecze nas dziś czekają. Absolutnym hitem będzie starcie angielskiego Tottenhamu z niemieckim Bayernem Monachium. Będzie to pojedynek dwóch znakomitych napastników, Harry'ego Kane'a oraz Roberta Lewandowskiego. Anglik na swoim koncie ma pięć bramek w siedmiu meczach. Statystyka Polaka jest o wiele lepsza. Zespoły w swoich ligach prezentują się różnie. Bayern jest liderem Bundesligi, nie ponosząc porażki. Natomiast Tottenham w Premier League zajmuje szóste miejsce. W przypadku Kogutów należy wspomnieć o ich wstydliwej porażce w ramach E F L Cup z drużyną Colchester. Mauricio Pochettino i spółka na pewno będą chcieli zatrzeć złe wrażenie, tym bardziej, że w pierwszym meczu ubiegłoroczny finalista Champions League tylko zremisował z Olympiakosem Pireus. Summa summarum, mecz zapowiada się naprawdę ciekawie. Ciekawie powinno być również w Moskwie, gdzie rozpędzony Lokomotiv będzie podejmował hiszpańskie Atletico. Grzegorz Krychowiak i spółka zagrali bardzo dobre spotkanie w Leverkusen, które zakończyło się trzypunktową zdobyczą. Jeżeli Rosjanie będą chcieli powalczyć o awans z grupy, to mecz z Atletico jest dla nich kluczowy.
Hiszpanie pierwszy mecz zremisowali z Juventusem, ostatnio w lidze nie idzie im najlepiej. Ostatnie cztery mecze to tylko jedno zwycięstwo. Natomiast Lokomotiv w lidze prezentuje się bardzo dobrze. Na pewno ich morale podbudowało zwycięstwo w prestiżowym meczu przeciwko Zenitowi Sankt Petersburg. My jako Polacy bardzo liczymy na dobry występ Krychowiaka i kto wie, być może kolejne bramki i asysty w jego wykonaniu. Oto cały zestaw wtorkowych spotkań. Kartka z kalendarza. pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku brazylijska legenda piłki nożnej Pele zakończył piłkarską karierę w amerykańskim New York Cosmos. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w brazylijskim São Paulo urodził się Julio Baptista, były reprezentant Brazylii i piłkarz takich klubów jak Sevilla czy Real Madryt. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta. Już niedługo, a dokładniej dziesiątego i trzynastego października reprezentacja Polski rozegra kolejne mecze eliminacji do Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego. Tym razem podopieczni Jerzego Brzęczka zmierzą się z Łotwą i Macedonią Północną. Wśród powołanych nie brakuje niespodzianek. Największą jest powołanie bramkarza Legii Warszawa Radosława Majeckiego. Legionista wskoczył do kadry w miejsce kontuzjowanego Łukasza Fabiańskiego. Jego powołanie wzbudziło spore kontrowersje. Na swoim Twitterze zareagował nawet kapitan reprezentacji do lat dwudziestu jeden Kamil Grabara, o czym informowaliśmy na naszym facebookowym fanpage'u. Poza tym w oczy rzuca się brak Michała Pazdana, który w tureckiej lidze zbiera bardzo dobre recenzje za swoją grę. Najwyraźniej Michał podpadł czymś u selekcjonera po przegranym meczu ze Słowenią. Cały mecz z Austrią przesiedział na trybunach, teraz nie został powołany. Coś musi być na rzeczy. Do kadry po przerwie wracają Arkadiusz Milik i Przemysław Frankowski. Ten pierwszy wraca po kontuzji do pełni sprawności, ten drugi w barwach Chicago Fire notuje bardzo dobre występy, czym przykuł uwagę selekcjonera. Miejmy nadzieję, że powołani piłkarze dadzą nam powody do radości w postaci zdobytych sześciu punktów. Małżeństwo A C Milanu ze szkoleniowcem Marco Giampaolo po prostu nie wyszło. Włoski szkoleniowiec nie sprostał presji i oczekiwaniom, przez co najprawdopodobniej w przeciągu kilku najbliższych dni lub tygodni pożegna się z klubem. Ostatni mecz ligowy przeciwko Fiorentinie był idealnym odwzorowaniem obecnie panującej bezradności w drużynie Milanu. Pomimo fatalnych wyników w obronie trenera stanął Paolo Maldini. Trener był naszym wyborem zaakceptowanym przez wszystkich. Zawsze będziemy go bronić. Zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie potrzebował czasu i jakie problemy mogą pojawić się w zespole. Oczywiście nie jest jednak dobrze, gdy przegrywa się cztery z sześciu spotkań.
W Mediolanie zdają sobie sprawę, że trzeba mieć już przygotowany plan B. W związku z tym już ruszyła giełda trenerska z nazwiskami, które potencjalnie mogłyby zastąpić Giampaolo w Milanie. La Gazzetta dello Sport informuje, że na liście życzeń włodarzy klubu są tacy trenerzy jak Luciano Spalletti, Massimiliano Allegri, Claudio Ranieri czy Rudi Garcia. Mniejsze szanse na zatrudnienie mają były wieloletni szkoleniowiec Arsenalu Arsene Wenger oraz obecny selekcjoner reprezentacji Ukrainy Andriy Szewczenko. Tylko cud może uratować posadę Marco Giampaolo. Najprawdopodobniej już niedługo Krzysztof Piątek będzie miał nowego trenera. Lionel Messi, tak jak większość znanych piłkarzy grających w Hiszpanii, miał problemy z podatkami. Według prokuratury Argentyńczyk wraz ze swoimi prawnikami tak zarządzał fundacją, aby nie płacić należnych państwu podatków. Ostatecznie jednak sędzia Maria Tardon zamknęła całą sprawę, tłumacząc to niewystarczającą ilością dowodów. Oznajmiła, że wyrok nie może się w całości opierać o prasowe doniesienia. W związku z tym Messi może odetchnąć z ulgą. Piłkarz F C Barcelony już raz został skazany za podatkowe oszustwa. W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to otrzymał karę w zawieszeniu za unikanie podatków. Jak gra w tym sezonie F C Barcelona, każdy to widzi. Duma Katalonii jest daleka od optymalnej formy. W związku z tym wielu obserwatorów doszukuje się przyczyn takiej sytuacji. Wielu mówi o Ernesto Valverde, który źle przygotował zespół. Jednak czy aby na pewno jest to wina hiszpańskiego szkoleniowca? Głos w tej sprawie postanowił zabrać doświadczony stoper Dumy Katalonii Gerard Pique. Hiszpan winę zwala na fatalny okres przygotowawczy, podczas którego Barca grała mecze kontrolne na trzech różnych kontynentach. Okres przygotowawczy wcale nam nie pomógł w dobrym rozpoczęciu rozgrywek. Mieliśmy mnóstwo podróży i mało treningów. Wielu z nas to zauważa i nie mamy jeszcze odpowiedniego rytmu. Według Catalunya Radio wypowiedź ta mocno nie spodobała się obecnemu prezesowi F C Barcelony Josepowi Bartomeu. Chce on w trybie pilnym spotkać się z Piqué i porozmawiać z nim w cztery oczy. Najwyraźniej Bartomeu chce ugasić ogień w zarodku, zanim wybuchnie prawdziwy pożar. Manchester City na krajowym podwórku wygrał wszystko, co było możliwe do wygrania. W związku z tym angielskiemu zespołowi został już tylko jeden tytuł do wygrania, który jeszcze nigdy w historii nie trafił do niebieskiej części Manchesteru. Jest nim Champions League. Na temat szans klubu w tym sezonie wypowiedział się Pep Guardiola. Nie zabiję się, jeśli nie wygram Ligi Mistrzów. Tak, zdecydowanie wygrana w Lidze Mistrzów jest kolejnym celem dla Manchesteru City, ale czasami nie jest to możliwe. Czasami może to zająć kilka lat, a nawet dłużej. Chcę triumfować w Champions League, ale jeśli tego nie zrobię, nie zmieni to mojego życia. Tym samym hiszpański szkoleniowiec chce znieść z siebie i swoich piłkarzy presję wygrania tego trofeum. Wydaje się, że większy priorytet mogą mieć krajowe trofea. W najbliższym meczu Ligi Mistrzów Manchester City zmierzy się z chorwacką drużyną Dinama Zagrzeb.
Do bardzo ciekawego spotkania doszło w dalekiej Brazylii, gdzie padł rekordowy wynik w meczu piłki nożnej kobiet. Zacznijmy od początku. W ramach brazylijskiej Ligi Carioca, w której udział biorą drużyny z Rio de Janeiro, zmierzyły się ze sobą zespoły Flamengo i Grêmio. Gospodynie wygrały aż pięćdziesiąt sześć do zera, co jest nowym rekordem w futbolu kobiecym. Po szybkich obliczeniach wychodzi na to, że gol średnio padał co sześćdziesiąt sześć sekund. Dużo pracy tego dnia miała obsada obsługująca Twittera, która wrzucała informację o każdej bramce. Zamieszczone zostały nawet niektóre bramki w formie wideo. Zobaczcie sami. Wynik ten jest daleki od męskiego rekordu, który należy do madagaskarskich drużyn A S Adema oraz S O E Antananarivo. Wtedy ci pierwsi w dwa tysiące drugim roku ograli tych drugich sto czterdzieści dziewięć do zera. Z okazji wtorkowych i środowych meczów Ligi Mistrzów zapraszam wszystkich pełnoletnich widzów do sprawdzenia największej grupy bukmacherskiej w Polsce na Facebooku Zawód Typer, po ciekawe typy, zapowiedzi meczów oraz ciekawostki. Link oczywiście w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.